Teraz kolejne frezy. Tutaj widzicie, to są same frezy z węglika. Ten jeszcze nie, to nie odłożyłem. Ale to już są wszystko frezy z węglika, które się bardzo trudno ostrzy, ale bo to większość jest ostrzenia ręcznie, czasami to maszynowo na tarczy jakiejś diamentówce, ale tymi frezami jest taka zaleta, że możemy sobie obrabiać materiały jakieś trudno obrabialne. Tutaj o, macie na przykład bardzo cienki frezik, podobny do tamtych. Tu też jest bardzo cieniutki koniec. O, tu jest taki nietypowy frezik też z węglika. Z jednej strony zrobiony i z drugiej strony wykorzystany, bo wiadomo, że jak tu złapiemy sobie oprawką, to to ta tej stronie drugiej, co się, co nie pracuje, nic się nie dzieje, a jak coś potrzebujemy, to wtedy jest taki frezik wykorzystany na dwie strony. Także tutaj wszystkie te, co tutaj leżą, już pozostały na stoliku, to są frezy z węglika, które, które mają zastosowanie przeważnie przy trudnych obrób, obrabialnych, trudno obrabialnych materiałach. Dziękuję.